Witajcie widzowie, dawno nie było unboxingu na kanale, prawda? No to dzisiaj to się zmieni. Jedna paczucha. Poczekajcie, to jeszcze nie koniec. Druga paczucha. Jeszcze mam parę rzeczy, czekajcie. I rzeczy z trzeciej paczuchy takiej mniejszej, którą już wyciągnąłem. To może sobie, sobie od tego zaczniemy. Witam Was bardzo serdecznie w takich pięknych warunkach. Łopa, jeszcze jest ciepło, więc korzystamy. Siedzimy sobie tutaj, jak widzicie, na dworze. Na pierwszy ogień, seria Crazy Robot. Nie mam tutaj tylko dwóch wyrzutni, ale mam emiterki Crazy Roboty X P dziesięć jedenaście, dwa gram na sztukę z serii Crazy Robot. Następnie mamy zwykłe, zwykłe Crazy Roboty w postaci petardy. I one mają taki dosyć unikalny kod kreskowy. Znaczy nie kod kreskowy, tylko kod. Bo zazwyczaj petardy mają T X P albo X P jak to emitery. A tu mamy taki specjalny kod, jak ktoś pamięta, może dać znać, podobny do tego, co miał Crazy Roboty kiedyś, w sumie taki sam. S zero tysiąc dwa. Kategoria F trzy. Takie wiecie, dwugramówki pakowane po dwanaście, niczym legendarne Crazy Roboty. Wiadomo, tutaj trochę mniejsza gramatura, no ponad dwa razy mniejsza. A takie są przepisy, fajne petardki. Szkoda tylko, że nie mają czerwonej flary, ale do kolekcji, do zabawy jak najbardziej. Następnie mamy Turbo Saluta T X B T X B dziewięć cztery sześć, dwadzieścia pięć strzałów w dwudziestu pięciu milimetrach, też łukowa, będziemy sobie testować. Mega Salut, tutaj już mamy trzydzieści milimetrów T X B dziewięć cztery siedem, tak ona się prezentuje, trzydzieści, czterysta osiemdziesiąt gram neków. A ta ile ma? Już wam zaraz powiem, czterysta dwa i pół. No to, no to kurczę. Dobra, tak to się prezentuje. My sobie to odłożymy gdzieś tutaj na bok. Jak tą paczkę, nie wiem, tą paczkę chyba ja wstanę. Ja sobie wstanę i zacznę unboxing tej paczki. Poczekajcie sekundę. Ja muszę chyba wstać aż, żeby wam zrobić dobrze ten unboxing. Oczywiście ja myślę, że ja nie będę przedłużał, tylko teraz przyspieszę sobie te tempo. A poczekajcie, bo ja wam jeszcze powiem tylko, co jest w tych paczkach. W tych paczkach w większości są takie pozycje, które jakby dawno nie były nagrywane w triplexie, a wiecie, jest teraz tyle nowości, praktycznie co chwilę są jakieś nowości, czasami można zapomnieć o naprawdę fajnych perełkach, które po prostu przez to, że tyle jest nowości i innych rzeczy, że po prostu można o nich na chwilę zapomnieć, a my wam je przypomnimy. Sam do końca nie pamiętam, co tu jest, wiem, że dużo indeksów, mniejsze, większe kosteczki, więc będzie co nagrywać akurat idealnie przed sezonem, bo nie tylko nowościami człowiek żyje. Pamiętam, jak w tamtym roku parę perełek odkryliśmy, kiedy testowaliśmy takie, wiecie, starsze pozycje triplexa. Więc zobaczymy, co to jest, kurde. W ogóle jak zapakowane, nie? Zobaczcie, elegancko. Heh. Dobra, przyspieszamy.
Stop! Kurczę, czy ja dobrze widzę? Nie, nie wiem, muszę aż otworzyć. Czy tu mamy T X B sześć siedem cztery sto trzydzieści dziewięć strzałów baterię, Compound? Poczekajcie. Konesera tu mamy. E, kurczę, aż takiej dużej wyrzutni się nie spodziewałem. Zobaczcie, mamy tu baterię Koneser, sto trzydzieści dziewięć strzałów, Power Fiesta, dwadzieścia pięć do trzydziestu milimetrów. E, wyciągniemy sobie z kartonu, bo ładniej będzie się prezentować. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. Mix Caliber, Compoundzik. No kurczę, trzeba będzie przetestować. I to jest w sumie... E, jakiej kategorii? sześćdziesiąt siedem sekund. Kategoria F dwa. Niecałe dwa kilo neku. O kurczę, compoundzik taki. Będziemy testować. Zobaczcie jeszcze raz. Cyk! Ale to już chciałem w zeszłym roku przetestować. Nie przetestowałem, więc fajnie, że ją teraz dostaliśmy na testa. Jeszcze myślę, że stary filmik też był chyba na Triplexie, nawet w zeszłym roku chciałem testować. Nie wiem, czemu ją nie przetestowaliśmy w końcu. Cyk. To jest King jedynka. Haha. To jest już taka, można powiedzieć, ponadczasowa etykieta w Triplexie. Ja pamiętam za dzieciaka jeszcze, jak jeszcze nie do końca legal byłem, a potem jak już byłem legalny, mogłem sam kupować, pamiętam tą wyrzutnię kiedyś, wiecie, szłem z dziadkiem do hurtowni i tylko mogłem popatrzeć na takie rarytaski. King jedynka, King dwójka, bardzo chyba znany. King, King dwójka, jak ktoś mnie zna i ogląda, to wie, że to jest jedna z naszych ulubionych wyrzutni setki. Bardzo fajna, bardzo dynamiczna i polecamy. A tu mamy King jedynkę i z tego co ja pamiętam, ona chyba ciut dłużej strzelała. No powiem wam, że chyba nigdy osobiście z Kinga jedynki nie strzelałem, zawsze widziałem, bo, bo tak naprawdę King jedynka i King dwójka mają bardzo podobne szaty graficzne. Swego czasu, jak już nie były one na M W P, tylko na F cztery i potem były znowu jako Compound, to one były w takich, wiecie, w takim kartonie. Moim zdaniem to się o wiele lepiej prezentuje, więc fajnie, że Triplex do tego wrócił. No i co? Co nieco o niej sobie opowiemy. Bo jak ona ma dosyć też taki dziwny y, kod, nie? Bo jakby wszystkie wyrzutnie, znaczy ponad dziewięćdziesiąt procent pewnie wyrzutnie w Triplexie ma T X B albo X B kody, nie? A tutaj mamy taki I H W dziewięćset jeden. No. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt gram. F trójka oczywiście. I to ma końcówkę C, ponieważ to jest Compound. E, ponieważ zwykła taka jest na kategorii F cztery, jest na F cztery. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc mamy tutaj taką jakby najświeższą, podejrzewam, partię, więc fajnie sobie będzie przetestować. Czy tutaj mamy gdzieś czas działania, moi drodzy? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Nie widzę, wiadomo. Spectators, czyli do widowni dwadzieścia pięć metrów. Pamiętajcie, czytajcie instrukcję obsługi. Nie widzę, ale czas strzelania, czekajcie, może po prostu źle patrzę. Nie, nie widzę. Pewnie dobra, napiszę Wam, ile ona strzela mniej więcej oraz y, jaka, jaka jest jej cena. Odłóżmy ją sobie teraz na bok, bo mamy drugą paczuchę, jakby dwa w jednym, bo to jakby jedna na drugiej jest, jak widzicie. No to sobie odłożymy. Podziwiajcie to sobie, tak? A tutaj weźmiemy kolejną paczuchę. No kurczę, będzie bardzo dużo tych filmów. Mam nadzieję, że teraz w weekend uda się to wszystko nagrać. Akurat dzisiaj mamy takie okienko pogodowe. Nie wiem, jak pogoda u Was, ale u mnie praktycznie codziennie lało, wiatr, zimno. Dopiero dzisiaj taka pogoda się uspokoiła, są jeszcze kałuże, bardzo mokra ziemia. Ale miejmy nadzieję, że teraz na weekend uda nam się większość tego nagrać, bo mam jechać w fajną miejscówkę z A B S-em i z Maniakiem Piro, więc zobaczymy, może się uda. Zacznijmy sobie, albo nie, wiecie co zrobię? Od razu dwie otworzę. W przyspieszonym tempie, żebyście nie musieli czekać. Wydaje mi się, że to jest chyba góra. Choć nie jestem pewien. To powinna być góra, tak. No to co, znowu przyspieszamy i zaraz się widzimy, jak otworzymy te paczuchy. O, ho, ho, ho! Stop! Zabezpieczenie na najwyższym poziomie. Zadbali o największy, najmniejszy szczegół. Zobaczcie, to taka gruba pianka. <laughs> Tu mamy tylko jedną pozycję. Kurczę, ale... Echo, echo! Ej, no to szczerze. Dobra, przyznam się, w ogóle nie kojarzę tej wyrzutni. Triplex Echo, zaraz wam pokażę z bliska. W ogóle podejdę, zobaczcie. Tej wyrzutni totalnie nie kojarzę. A ktoś z was ją kojarzy? Zobaczcie. Tak ona się prezentuje. Echo Triplex, dziesięć strzałów, bardzo nietypowa. <laughs> Dolot do trzydziestu metrów, zobaczcie tutaj. Kurde, a jaki ona ma indeks? T X B dziewięć cztery siedem, zobaczcie. T X B dziewięć cztery siedem. Hmm, triplex dziesięć strzałów, tak ona się prezentuje. A sprawdźmy sobie rok produkcji. Tararara. Kurde, nie widzę. Nie widzę. Yy, ale ją przetestujemy, jestem bardzo ciekaw. Nietypowa dziesięciostrzałowa wyrzutnia. Echo. Echo. Hmm, triplex. W kategorii jakiej? Jeden, to jest jeden dwa kaliber w ogóle, dosyć niziutka jak na jeden dwa. Eee, czas działania piętnaście dwadzieścia sekund, sto pięćdziesiąt gram. Hmm. Bardzo ciekawe, moi drodzy. Kategoria F dwa. Jak ona sobie tutaj leży na tych kampaudzikach, karton sobie odkładamy na bok. I lecimy z unboxingiem kolejnym, znaczy kolejną częścią tego, więc przyspieszamy, otwieramy i zaraz do Was wracam.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Otworzyłem do góry nogami. No cóż, niestety, bywa i tak. O, to też jest stara kosteczka Flash. W sensie długo jest w triplexie. I tu mamy indeks T X B dwa cztery trzy, sześćdziesiąt strzałów, dwadzieścia milimetrów, czterysta dwadzieścia gram neku. Ale będzie testów, kurde. Dobra, <laughs> seteczka. Let's Party Black Magic, czarna magia. Hmm, T X B pięćset jedenaście, czas strzelania. O, to jest dla osób, które lubią coś, co nieco dłużej strzela, bo tutaj mamy aż siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sekund, a wydaje mi się, że większość setek poniżej minuty, koło minuty strzela, więc ta jest trochę dłuższa. Jak ktoś chce, to Let's Party Black Magic, dwadzieścia milimetrów. Jakie ona ma nek, już wam powiem. Opa! Neku mamy tutaj czterysta sześćdziesiąt gram, przetestujemy, może być ciekawa. Silver Dragon, też taka klasyczna grafika, poligrafia taka. Ale tutaj chyba rok produkcji jest nowy, nie? Tak, rok produkcji jest nowy. Dolot, tak, kaliber. Ej, kurczę, ona dosyć taka mała jest, zobaczcie, niska, a to jest dwadzieścia pięć milimetrów. Indeks trzy osiem dziewięć. Kurde. Silver Dragon, ciekawe, ciekawe. Taka mniejsza kosteczka, przetestujemy. O! Silent Night. Wiecie, że ją oglądałem? To śmieszne. Wyrzutnia nazywa się Cicha Noc. A ona chyba nie do końca jest cicha, z tego co widziałem po filmiku, ale może się zmieniło to w partii, więc sobie przetestujemy. T X B trzy siedem osiem. Zobaczcie, bo w sumie ona nawet ma tu znaczek, więc to mnie ciekawi. czterysta siedemdziesiąt pięć gram, oczywiście to jest jeden dwa cala, czyli trzydzieści milimetrów. Hmm. Tak się prezentuje. Ciekawe. Odkładamy ją sobie tutaj, ale nam się już pomału buduje taka wieżyczka. Jak za starych dobrych czasów, jak były wielkie paki unboxingi. Lil Magnolia T X B sto siedemdziesiąt cztery, ja kojarzę tą wyrzutnię, sto dwadzieścia pięć oczywiście. Yy, za dzieciaka to już kurczę taka też naprawdę, no chyba ma dziesięć lat albo więcej ta poligrafia. Ja ją znam, więc sobie przetestujemy kategorię F dwa oczywiście, bo to jest taka mniejsza kosteczka. Mm, zielony efekt z cracklingiem, green plus crackling, więc taka do zabawy może być fajna, budżetowa kosteczka. Cyk, kolejna taka budżetowa kosteczka Three Colors, trzy kolory od Triplexa T X B sto siedemdziesiąt jeden. Także jeden cal, bo to jest w sumie taka sama jak ta wielkościowo. A nek mają taki sam, czy nie? Z ciekawości sto pięćdziesiąt przecinek cztery i sto siedemdziesiąt sześć. Nie. Nie mają takiego samego neku. A tutaj taran. To jest też... Nie, czekajcie. Ej, wiecie coś śmieszne? Że to jest zero przecinek osiem cala, zobaczcie. A jest trochę wyższa od y, jednego cala. Hmm, fajne, bo ona jest w ogóle taka trochę wyższa niż standardowa Wydaje mi się dwudziestka. Tak, mamy tu do porównania. No jest troszeczkę wyższa, o dwa trzy centymetry. Hmm, ciekawe. trzydzieści sześć strzałów. Tej w ogóle totalnie nie kojarzę. T X B zero pięćdziesiąt. W kategorii F dwa oczywiście. Hmm, przetestujemy. dwieście osiemdziesiąt osiem gram neku. No, nasza wieża jest coraz wyższa. Kolejna setka. Setka to jest chyba taka najczęściej, myślę, jedna z najczęściej wybieranych. Wiecie, jeżeli ktoś nie, nie strzela zbyt często, idzie do sklepu, to kupuje, myślę, taką setkę w dwudziestce. Tak powiem, że taki Janusz, w sensie, wiecie, sezonowiec. Chociaż setki my też z Sylwestra często strzelamy sobie przed godziną zero zero. Tutaj mamy Let's Rock, po polsku zaszalejmy, T X B sześćset dziewięćdziesiąt jeden. To mamy takie fajne, szalone minki. Zbliżenie będzie. No. No taka ciekawa seteczka, fajna fotografia. Tutaj fajnie widać, rezerwa i lont podstawowy, więc mamy dwa lonty, więc też fajnie. Kurde, gdzie ja mam to kłaść? Dobra, tylko nie spadnij, nie spadnij. Jest git. Mamy jeszcze Golden Waterfall. To też taki klasyczny już smaczek ze stajni Triplexa. Yy, nigdy jej chyba też nie testowałem. sto osiemdziesiąt cztery gramy, dwadzieścia pięć. T X B zero trzydzieści osiem. No, ciekawe, czy to jest tak, że ty, Triplex ma ponad tysiąc wyrzutni, bo sam tego nawet nie wiem. Będę musiał szefowej zapytać, czy takie indeksy. Bo są, wiecie, indeksy od T X B na przykład to mamy zero trzydzieści osiem, a są indeksy nawet dziewięćset co, coś, nie? Ciekawe, od czego to zależy. Dobra, sobie tutaj gdzieś położymy, będziemy widać? Będzie. I na koniec mamy jakby naszą wyrzutnię z nowej serii Triplex. Jest to mianowicie, podejdę i pokażę wam bliżej, bo tutaj, kurczę, to jest taki fajny, chytry lisek. Zobaczcie. Fear Strike się nazywa. Tutaj mam tego liska i mogę wam powiedzieć, że to jest bateria z nowej serii Best Deal, czyli taka nieco bardziej budżetowa wersja wyrzutni, aczkolwiek efekty i tak będą fajne. Tutaj mamy kaliber czternaście milimetrów. Zobaczymy. Hmm. Nie wiem, ile ona kosztuje, nie mam pojęcia. Neko mamy dwieście sześćdziesiąt gram, więc myślę, że, że ją sobie nawet dzisiaj przetestujemy, bo widzę, że jest pogoda, a mam miejscówkę, gdzie tak pojedynczo baterię można strzelić. Więc myślę sobie, że ją przetestujemy i może już nawet jej test jest na kanale. Na pewno na Triplexie już będzie, bo wrzucę to jako pierwsze tam na Triplexa. Tak ona się prezentuje. Hmm. Całkiem ciekawa. Kaliber ciekawy, nie? Bo taki dosyć mały, czternaście milimetrów. osiemdziesiąt cztery strzały. Hmm. Ale ten lisek fajnie, fajnie wygląda, bez deal. Taka bardziej budżetowa wersja. Hmm, no zobaczymy, jestem ciekaw. No i co? Pomału przechodzimy do końca. Nie ma co tu przedłużać. Bo wy nie lubicie, jak się za dużo gada. Lubicie konkrety.
Przetestujemy sobie, tak jak mówiłem, serię Crazy Robot. Przypomnijmy, że tak powiem, sezon się zbliża, więc dla fanów huku to jest coś idealnego. Oczywiście tu zaraz gdzieś się wyświetlą jeszcze dwie, bo jeszcze jest jedna wyrzutnia, która ma strzałów bodajże szesnaście i ona jest jeden przecinek osiem albo jeden przecinek dziewięć cala, też hukowa. Yy, oraz druga, która ma taki Reaper, wiecie, mina i taki jakby shotguna, takie multi naraz lecą strzały saluta z miną. Też fajnie się ona prezentuje i to mamy dwadzieścia pięć strzałów. Yy, więc sobie myślę, że przetestujemy w jednym odcinku serię Crazy Robots, przypomnienie takie. Yy, możecie napisać w komentarzu, co wy byście chcieli, żeby się znalazło w takiej serii Turbo Salut, w sensie w Crazy Robot. Nie wiem, może jakieś... Ja bym na przykład, wiecie, zrobił Crazy Robot, bym zrobił motylki z wybuchem, nie? Bo pamiętacie, fajne są motylki z wybuchem, bo teraz moim zdaniem w motylkach brakuje często huków. Są fajne motylki, lecą jakiś crackling albo w ogóle tylko lecą i nie ma nic, a w takim na przykład Crazy motylku mogło być. Mógł się nazywać Crazy Butterfly, nie? Wiecie, z serii Crazy Robots i bym na końcu wybuchał. Nawet nie musiał być głośny wybuch, po prostu żeby coś wybuchało, nie? Bo jeżeli to ma być seria hukowa, to fajnie. Możecie wydać znać, co byście widzieli w takiej serii Crazy Robots. Yy, no. A jak widzicie, też możecie pisać, co byście chcieli, żebyśmy najpierw przetestowali, bo trochę tego jest. Na pewno większość będzie pisać compoundy. Marcin, przetestuj drugiego compounda, a może coś innego z Triplexa, coś nie ma testu i was ciekawi. Yy, to to przetestujemy. Ja już nie przedłużam, zapraszam do subskrybowania, łapka w górę, jakiś komentarz napiszcie, możecie dać łapkę w dół nawet jak chcecie, i tak to dla zasięgów. Wbijajcie też do Triplexa, link macie w opisie, bo tam najszybciej wpadają jakby testy tych produktów, bo najpierw odpalamy i wrzucamy na Triplexa surówkę i potem ja sobie to montuję do siebie, wrzucam też. Yy, tak to wygląda, żeby było szybko po prostu, wiecie, a zmontowanie filmu do mnie to troszkę dłużej trwa. Yy, więc tak, nie przedłużamy. Już niedługo Sylwester, mam już październik, naprawdę ten rok bardzo szybko minął. Piszcie jak wasze stafy, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Byłem z wami ja, Marcinator, życzę wam miłego dzionka, dnia, nocy, poranka, nie wiem kiedy to oglądacie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!